Cześć, witajcie na kanale AstroHobby. Jak wam dzisiaj mija dzień? Mi bardzo dobrze, więc zapraszam was na kolejną porcję kosmicznych wiadomości. Z najnowszych badań wynika, że woda może pozostawać zakopana w skorupie Marsa, a nie została utracona, jak sądziliśmy dotąd. Idąc za NASA, dotychczasowe prace wskazywały, że Mars był kiedyś wystarczająco mokry, aby pokryć całą swoją powierzchnię oceanem wody o głębokości od stu do tysiąca pięciuset metrów, zawierającego o około połowę mniej wody niż Ocean Atlantycki na Ziemi. Ponieważ życie istnieje praktycznie wszędzie na Ziemi, gdzie jest woda, to historia wody na Marsie stwarza możliwość, że ta planeta była kiedyś pełna życia i właściwie nadal może być jego gospodarzem. Jednakże dzisiaj Mars jest zimny i suchy. Sądzi się, że po tym jak czerwona planeta straciła swoje ochronne pole magnetyczne, to promieniowanie i wiatr słoneczny pozbawiły ją dużej ilości powietrza i wody. Ilość wody, którą Mars wciąż posiada w swojej atmosferze i lodzie, pokryłaby go jedynie globalną warstwą wody o grubości około od dwudziestu do czterdziestu metrów. Jednak ostatnie odkrycia sugerują, że Mars nie mógł stracić całej swojej wody na rzecz kosmosu. Dane z misji MAVEN, czyli Mars Atmosphere and Volatile Evolution, prowadzonej przez NASA oraz orbitera Mars Express Europejskiej Agencji Kosmicznej, ujawniły, że w tempie, w jakim woda znika z atmosfery czerwonej planety, Mars straciłby globalny ocean wody o głębokości zaledwie od trzech do dwudziestu pięciu metrów w ciągu czterech i pół miliarda lat. Naukowcy odkryli, że duża część wody, którą Mars kiedyś posiadał, może pozostawać ukryta w skorupie czerwonej planety, zamknięta w skałach pod powierzchnią Marsa. Swoje odkrycia przedstawili w czasopiśmie Science i na konferencji Lunar Planetary Science Conference. Wykorzystując dane z łazików na Marsie i statków kosmicznych orbitujących wokół tej planety, jak również meteorytów marsjańskich, naukowcy opracowali model czerwonej planety, szacujący, ile wody było na początku, a ile mogło jej ubyć z czasem. Potencjalne mechanizmy tej utraty obejmowały ucieczkę wody w przestrzeń kosmiczną, a także chemiczną integrację z minerałami. Jednym ze sposobów, w jaki naukowcy szacują, ile wody Mars stracił na rzecz kosmosu, jest analiza poziomu wodoru w atmosferze oraz skałach. Każdy atom wodoru zawiera jeden proton w swoim jądrze, ale niektóre posiadają dodatkowy neutron, tworząc izotop zwany deuterem. Zwykły wodór łatwiej ucieka z grawitacji planety niż cięższy deuter. Porównując poziom lżejszych atomów wodoru i cięższych deuteru w marsjańskich próbkach, naukowcy mogą oszacować, ile zwykłego wodoru czerwona planeta mogła stracić na przestrzeni czasu. Ponieważ każda cząsteczka wody składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu, te szacunki odzwierciedlają, ile marsjańskiej wody zniknęło, ponieważ promieniowanie słoneczne rozbiło wodę na Marsie na cząsteczki wodoru i tlenu.
W nowym badaniu naukowcy odkryli, że reakcje chemiczne mogły spowodować zamknięcie się w minerałach i pogrzebanie w skorupie planety nawet od trzydziestu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wody, którą Mars początkowo posiadał. Pozostała część wody została utracona w przestrzeni kosmicznej, co wyjaśnia stosunek wodoru do deuteru na Marsie. Nowy model sugeruje również, że ilość wody na czerwonej planecie osiągnęła swój obecny poziom około trzech miliardów lat temu. Nowe szacunki ilości wody zakopanej w marsjańskiej skorupie wahają się w szerokim zakresie z powodu niepewności co do tempa, w jakim Mars tracił wodę do przestrzeni kosmicznej w odległej przeszłości. Przy pomocy Atacama Large Millimeter Submillimeter Array, w skrócie ALMA, zespół astronomów po raz pierwszy zmierzył w sposób bezpośredni wiatry w środkowej atmosferze Jowisza. Jowisz słynie z charakterystycznych czerwonych i białych pasm, wirujących chmur poruszającego się gazu, których astronomowie tradycyjnie używają do śledzenia wiatrów w niższych warstwach atmosfery planety. W pobliżu biegunów astronomowie widzieli również dynamiczne poświaty zwane zorzami, które wydają się być związane z silnymi wiatrami w górnej warstwie atmosfery Jowisza. Ale do tej pory badacze nie byli w stanie bezpośrednio mierzyć przebiegu wiatrów pomiędzy tymi dwoma warstwami atmosferycznymi w stratosferze. Mierzenie prędkości wiatru w stratosferze Jowisza przy pomocy techniki śledzenia chmur jest niemożliwe z powodu braku obłoków w tej części atmosfery. Jednak astronomowie otrzymali pomoc od komety Shoemaker-Levy dziewięć, która w spektakularny sposób zderzyła się z gazowym olbrzymem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. To uderzenie wytworzyło nowe cząsteczki w stratosferze, gdzie od tamtej pory poruszają się wraz z wiatrami. Zespół astronomów prześledził jedną z tych cząsteczek, cyjanowodór, aby bezpośrednio zmierzyć stratosferyczne dżety na Jowiszu. Naukowcy używają tutaj słowa dżety w odniesieniu do wąskich pasm wiatru w atmosferze, podobnie jak strumienie czy dżety na Ziemi. Prędkości tych wiatrów, odpowiadające około tysiąc czterysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ponad dwukrotnie przekraczają maksymalne prędkości osiągane w Jowiszowej Wielkiej Czerwonej Plamie oraz ponad trzykrotnie prędkości wiatrów mierzone w najsilniejszych tornadach na Ziemi. Astronomowie byli świadomi istnienia silnych wiatrów w pobliżu biegunów Jowisza, ale znacznie wyżej w atmosferze, setki kilometrów ponad obszarem analizowanym w nowych badaniach, których wyniki zostały opublikowane w Astronomy and Astrophysics. Poprzednie badania przewidywały, że wiatry w górnej atmosferze spowalniają prędkość i zanikają na długo przed osiągnięciem stratosfery. Nowe dane z ALMA pokazują nam coś zupełnie przeciwnego. Według naukowców znalezienie silnych wiatrów stratosferycznych w pobliżu biegunów Jowisza było prawdziwą niespodzianką.
Zespół użył czterdziestu dwóch z sześćdziesięciu sześciu precyzyjnych anten ALMA rozmieszczonych na pustyni Atacama w północnym Chile. Przeanalizowano molekuły cyjanowodoru poruszające się w stratosferze Jowisza od momentu uderzenia komety Shoemaker-Levy dziewięć. Zebrane dane pozwoliły na zmierzenie przesunięcia dopplerowskiego, niewielkich zmian w częstotliwości promieniowania emitowanego przez molekuły spowodowanego przez wiatry w tym regionie planety. Mierząc to przesunięcie, naukowcy byli w stanie wydedukować prędkość wiatrów, podobnie jak ktoś mógłby ustalić prędkość przejeżdżającego pociągu na podstawie zmiany częstotliwości jego gwizdu. Poza zaskakującymi wiatrami polarnymi, zespół użył także ALMA do potwierdzenia istnienia silnych wiatrów stratosferycznych wokół równika planety, bezpośrednio mierząc ich prędkość, także po raz pierwszy. Strumienie dostrzeżone w tej części planety mają średnie prędkości około sześciuset kilometrów na godzinę. osiemnastego marca NASA przeprowadziła udany test z serii Green Run pierwszego stopnia rakiety Space Launch System, w skrócie S L S. Próbę rozpoczęto osiemnastego marca o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem czasu środkowoeuropejskiego. Cztery silniki R S dwadzieścia pięć pracowały przez około osiem minut i dziewiętnaście sekund, czas, który normalnie będzie potrzebny do startu w misji Artemis na Księżyc. Bowiem udany test jest krytycznym kamieniem milowym przed misją Artemis jeden, podczas której NASA wyśle statek kosmiczny Orion bez załogi na próbny lot wokół Księżyca i z powrotem na Ziemię, torując drogę dla przyszłych załogowych misji programu Artemis. W najbliższych tygodniach dojdzie do przeglądu i weryfikacji stanu pierwszego stopnia rakiety S L S. Następnie ten stopień zostanie złożony z górnym stopniem, rakietami pobocznymi S R B oraz kapsułą Orion. Zawalenie się radioteleskopu Arecibo było druzgocącym ciosem dla społeczności radioastronomicznej. pierwszego grudnia zawieszona platforma instrumentu runęła w dół, niszcząc dużą część anteny odbiorczej i wieże podtrzymujące platformę, a także powodując niewielkie uszkodzenia niektórych budynków. Teraz National Science Foundation, w skrócie N S F, agencja rządowa odpowiedzialna za obsługę Arecibo, zaczyna sprzątanie ogromnego radioteleskopu. Na podstawie krótkiego raportu przygotowanego dla Kongresu Amerykańskiego wiemy na pewno, że nikt nie ucierpiał podczas zawalenia. Wpływ na to miały zapewne oceny inżynierów, którzy po uprzednim zerwaniu kabla w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku sugerowali, by nikt nie podróżował w okolicach obiektu. Zespół inżynierów sugerował ponadto kontrolowaną likwidację, mającą polegać na wysadzeniu elementów teleskopu w sposób, który pozwoliłby inżynierom zminimalizować ryzyko dla okolicznych obiektów.
Niestety nie udało im się zrealizować tego planu, zanim platforma zawaliła się z własnej woli, udowadniając tym samym swoją teorię o jej niestabilności. W raporcie stwierdzono, że uszkodzenia wystąpiły tylko w strefie wyłączonej z ruchu, a ponieważ nikt nie został tam wpuszczony, nie było żadnych strat ludzkich związanych z zawaleniem. Druga interesująca uwaga w raporcie dotyczyła sprzątania. Obecnie szacuje się, że koszt sprzątania wyniesie około trzydzieści do pięćdziesięciu milionów dolarów. Prace będą rozłożone na najbliższe dwa lata i będą się koncentrować na usuwaniu gruzu i ograniczaniu wpływu na środowisko. Prace już się rozpoczęły, o czym świadczy zdjęcie N S F opublikowane w ramach raportu, które pokazuje część gruzu usuniętego z głównej czaszy. I tym samym kończymy dzisiejsze kosmiczne wiadomości. Mam nadzieję, że informacje, które Wam przedstawiłem, były dla Was ciekawe i że zostawiliście już kciuka w górze oraz subskrypcję na kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem dzięki za oglądanie do końca i do usłyszenia w kolejnym filmie.